Witamy wszystkich serdecznie. Zobaczcie, jesteśmy na kureczkach. Już kile, kilka drobnych jest. Aniu, pokażę, co masz.
A, widziałam.
Takie. I zobaczcie, kureczki. Ania, zrywaj, pod nogą nadepniesz. O, widzisz?
Już i tak jeden nadal.
No i przy nodze tam za pod wiaderkiem. Tam właśnie była. Nadepłaś ją chyba, tak?
Tak, tak. Trudno.
No, tutaj. Dobra. Yy, ja wyrwię te i wam pokażę jeszcze, ile jest kurek.
Jeszcze to tam.
Ale zobaczcie, jakie kruche. A, zobaczcie, jak pochowane. Widzicie? I popatrzcie tutaj. Tam pełno kureczek. Tu jakieś muchomorowate. Ślimak się tym zajął. I tutaj kolejne mamy kurki, popatrzcie. Tutaj, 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 tutaj. Tam są kureczki. Tam wszędzie, wszędzie są kureczki, popatrzcie, pochowane. To trzeba by było brać się za nie. Już pazury brudne od ziemi. Te pierwsze, co braliśmy. I znowu patrzcie, tu miałem już czyszczone. A teraz nie czyszczę, bo mam jedną rękę. Po drodze będziemy zmieniali lasek, to będę czyścił. Część. Dzisiaj Ania zrobiła sobie wolne. Wzięła dzień urlopu. Przyjechaliśmy się pobawić. To chyba Ania ostatni raz w tym tygodniu niestety. Także szykuje nam się wyjazd i musimy. <clears throat> Znaczy musimy, nie będziemy nagrywali przez pewien czas. Słuchajcie, nawet nie możemy się wyprostować. Grzybów, czyli tych kurek, jest co niemiara. Wszędzie, wszędzie, gdzie okiem sięgnąć, są kurki. Popatrzcie, tutaj z bliska to widać. Naprawdę. Wszędzie są kurki. Masakra. Dobra. Tniemy i pokażę wam, ile wyszło. Popatrzcie na to. Przed moją żoną nic się nie schowa. To było wszystko schowane w mchu. Zobaczcie. Przepiękne. Całe statko. No jak to wyciągniesz teraz?
Po kolei, powolutku, żeby nie zniszczyć.
Podać ci wiaderko?
Nie. Na razie sobie je wyciągnę.
Jasny gwint. Wiecie co? Już kręgosłup zaczyna nas boleć.
Bo jak były te duże same kureczki, to fajnie to się robiło. Zbierało się dosyć szybko, a tutaj pełno maluchów. Słoiczki, Ania, nie?
Tak.
Jak mój szwagier mówi, to nie są grzyby marynowane, tylko zmarnowane. Bo nic innego z tego nie można zrobić. Ale może i zmarnowane, ale jakie pyszne. <laughs> Dobra, popatrzcie. Ani będą czyste, moje jak zwykle brudne, ale tu jest ich masa, nadal masa. Nie możemy się z tego miejsca wynieść. Może i dobrze, ale... Ale, ale bolą plecy właśnie, zobaczcie, taka pozycja jest non-stop.
Ale jak bolą plecy.
Uff.
Nie nagrywaj mojego wypiętego zada.
Ale Aniu, wymyśliłem coś, co jest brzydkie, ale coś powiem. Będzie pozy- pozycja na kurkę.
Tak.
<laughs> Dobra. <laughs> Szukamy dalej. Spójrzcie na to. To, co tutaj rośnie, to dla mnie jest dzika mięta. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Popatrzcie, ile jej jest. Dokładnie, to jest dzika mięta. O, pachnie miętą. A grzybków mamy tyle. To moje brudne. I Ani. A czemu tak dużo masz?
No tyle nazbierałam.
Nie, no ja mam więcej, tylko że yy, w koszu.
A, masz w koszu, no.
Dobra, idziemy szukać dalej.
Zawsze masz więcej.
Wiem. Zobaczcie, jak moja żona narzeka.
No.
<laughs> Zobaczcie.
Mordę.
<laughs>
Za co? Za co, no? Po krzakach.
Czekaj, że mał, małych nie chcę podeptać. Piękne. A nie wziąłem koszyka. Aha, to ja miałem to wy, wyczyścić.
Nie no, miałeś sobie zabrać, bo to takie duże.
Dobra.
Aj! Dobra, zaraz, zaraz.
No jedna mi spadła.
Tam jeszcze jedną widzę.
Popatrzcie.
Tylko muszę się tam wepchnąć.
Tak. Zobaczymy, jak się będzie żona wypinała.
Dobra, to wezmę jeszcze tą.
Gdzie ty ją widzisz? A tam gdzieś w krzakach. I też duża.
Bo te, co masz w ręku, to wszystko w tych krzakach.
Lubisz po krzakach chodzić.
Ja uwielbiam wszystko.
Widzicie. Idę tam do siebie. Ała, ała. W tych gałęziach. Ale są, trafiają się ładne. Popatrzcie, też mam kilka dużych teraz. I tutaj o następne. Jak, o, ała. Ale gałęzie. I jak tu się nie zmęczyć, jak tu się nie zasapać? O, popatrzcie, jaka podwinięta. I tu jest następna jeszcze.
A teraz popatrzcie tutaj. Przy samej drodze. Popatrzcie, ile jest maluchów. Wszędzie maluszki. Je oczywiście zostawiam. Tutaj wyjdę, mogę wam pokazać, jak to wygląda. Popatrzcie. No tego jednego na przykład z tych mógłbym wziąć. Tą jedną kureczkę. Ale reszta, popatrzcie. Jest tak małe, że się nie... O! Widzicie? Wyciągam jedną, wychodzą cztery. Dlatego się nie opłaca tych małych brać. Ktoś by się ucieszył, jak będzie tędy przechodził, bo mnie w tym tygodniu tutaj nie będzie. Sobie nazbiera. No i znowu w krzakach dzików udajemy. Dzików, dziki. Popatrzcie, tam Ania gdzieś widać. A nawet pomachała, ale nie wiem, czy to było widać. Ja takie kureczki zbieram. I tutaj po kolei przechodząc, zobaczcie. O Jezu. Słucham, kochanie? Komary? U mnie nie ma żadnego. No, słyszę, Ania, że ktoś w krzakach też jest. No, słyszę jeszcze jedną osobę wchodzi po krzakach. No, popatrzcie. Także. O, jeszcze tutaj. Cały czas chyba nagrywam. Ostatnio miałem tyle materiału, wam powiem. I się okazało, że nie nagrałem. Zrobiłem zdjęcie i tyle. Nie popatrzyłem na ekran. Sobie po prostu zbierałem. I bardzo dużo materiału. I to świetnego. Ale go mi poszło. Ale bym się wywalił na korzeniu. To byście widzieli na żywo. Skok z telemarkiem. Ojej. Zobaczcie, takie przedzieranie się przez krzaki. Dobra, nie będę wam tutaj zawracał głowy. Coś fajnego będę nagrywał.
<laughs> Od mojej żony tam strony słychać. Kuźwa, za jakie grzechy. <laughs> A ja zobaczcie. Brudne, bo brudne, ale wolę je w domu wyczyścić niż tutaj marnować tyle czasu. Powolutku, powolutku. Zobaczcie. O, jest kureczka. Jedna. O, ale tam ładne. Odsłonimy. Popatrzcie, jakie ładne kureczki. Najpierw tutaj tą jedną. I popatrzcie, jakie żółciutkie. Ale śliczne. Spójrzcie. <laughs> Od strony żony tylko słyszę oła, oła, oła. Gałęzie, naprawdę te gałęzie są straszne. Popatrzcie. Przepiękne kurki. Powtórz, kochanie.
Więcej ich matka ci nie miała?
Aż tyle masz? No ja nie mogę do ciebie przyjść, bo tutaj też po drodze zbieram cały czas. Ale na szczęście pojedyncze i nie muszę tak dużo się schylać. Słyszycie, kucnęła, nie opłaca jej się wstawać nawet. Tyle ma. Trudno. Niech ma. A, popatrzcie. Jakie kurki. Jakie kury. Tutaj następna. O. Przedzieram się przez te krzakole. Tu jeszcze pod kołkiem. Spójrzcie, tutaj pod kołkiem jest. To dwie. I tam są następne. Ile to człowiek ich ominie? Podejrzewam, że pełno. O. I wypadają. Tutaj maluchy. Tu jakaś... Ech, złamałem od razu. Te malutki dostają. Jak szybko myślicie, ludzie będą do mnie, że brudne, burdel w koszyku. Szybko pewnie się odezwią. Ale powiem tak, mój koszyk, moja sprawa, kiedy ja je wyczyszczę. A wyczyszczę na pewno przecież. O, żona mówi, że wyczyści. Bylebym obiady robił jak zawsze. Tam jest pełno kurek, ale tutaj miałem się wrócić po jedną czy dwie. Jedna, dwie, trzy. Zobaczcie. Nawet nie trzeba za bardzo zasłaniać w tych liściach.
Ach. Czy jeszcze coś? Tutaj są, popatrzcie. Popatrzcie, kureczki. Dobra. Później Ani pokażę, ile Ania ma. Zobaczcie, doszedłem do Ani. Cały czas schylona. Ona już ma pełne wiaderko. Mi jeszcze troszkę brakuje. O, tam widzę, tam jeszcze są faktycznie. Troszkę się zmęczyła. Aniu, do mojego wiaderka możesz dawać brudne, tu nie ma problemu. Tak jest do czyszczenia, to nie twoje.
Dobra, nurkuję dalej.
Widzisz, nurkuję dalej. Znaczy widzicie, przepraszam. Tu, mm, tu z tyłu koszyk zostawiam. To jest jakieś małe. Ale tutaj muszę jej pomóc. Zobaczcie. Ona tam. Nie, nic nie widać, liście, przepraszam was. A ja tutaj, o. <laughs> I to jest takie zbieranie. W takim gąszczu. Powolutku.
Tu.
Zobaczcie, ile ma w, ma w ręku. O.
A, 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 a.
Następne masz?
Sorry.
O, ale się pięknie do kamery wypięłaś.
Trudno.
I nie wykasuję tego.
Ja mam misję, kury.
Ma misję kurki. O, kurki mi uciekają. Zobaczcie. Dobra.
Coś tu zmieszczę.
Ja później będę nagrywał dalej, jak będzie. Zobaczymy, jak się rozwinie sytuacja. A tu popatrzcie, ile jeszcze maluchów jest. Pełno, pełno, pełno.
Tam też dalej jest jeszcze mniej.
Wyszliśmy z krzaków i chciałem wam coś nagrać. Najpierw zanim, zanim dojdę, to tutaj te dwie. Aj, aj, aj. Brzydkie, brudne. Przepraszam. Ale tutaj, popatrzcie. A co tam Ania ma? Też kurkę, ale zobaczcie. W tym. W korzeniu. Tam są dwie, ale włożę rękę. O, popatrzcie. <laughs> Taka kureczka. Op, op, op. Zgniecione przez korzeń. Tak rosły. O, i tu jest następna. Wezmę tylko sobie koszyk. Op, op. I popatrzcie. Tutaj jest następna. To nie jedna, to dwie kureczki. Piękne. No dobra. Poszukujemy dalej. Ale to już chyba już niedługo potrwa. Bo jak widzicie, się napełnia.
No i popatrzcie. Tak się skończyło nasze dzisiejsze grzybobranie. Ania, co ty mówiłaś?
Kurkobranie.
No niech będzie kurkobranie.
No tylko kurki mam.
Same kurki. Ale popatrzcie. Masakra. Plecy już bolą chyba, Ania, co?
No.
Ale co? Przyjechałabyś jeszcze, nie?
Pewnie.
<laughs>
Ale to za parę dni, ale niestety się nie da. W tym tygodniu koniec.
O, w tym tygodniu to dopiero najbliższy poniedziałek najszybciej. Kolejny film, kolejne grzybobranie. Także do zobaczenia następnym razem.
Do zobaczenia wszystkim.
Cześć.
Pa.